Witam Państwa. Mamy już za sobą czas świąteczno-noworoczny, a tu nadal cuda, cuda ogłaszają i to do tego politycy lewicowi, liberałowie, którzy uważają się za ludzi jak najbardziej racjonalnych, którym wszelkie zabobony, w tym chrześcijaństwo, są zupełnie obce. Jakież to cuda nam ogłosili politycy opozycji? No są to cuda związane z Polskim Ładem, a więc z systemu podatkowego. Na początku działania tego systemu doszło do pewnej wpadki. Otóż część pracowników budżetówki otrzymała niższe wynagrodzenia i to nie dlatego, że taki był cel rządu, ale jak to bywa, jakiś system po prostu zawiódł, coś tam nie pykło, no i trzeba teraz ludziom, którzy zmartwili się niskimi kwotami wypłat, jakoś to zrekompensować. Rząd natychmiast podjął stosowne działania. No ale politycy opozycji wyczuli krew i natychmiast zaczęli bić na alarm, że to rzekomo ten Polski Ład to jest kolejna próba okradania Polaków przez pisowski. Powiem szczerze, że zdziwiłem się, jakim cudem możliwe jest to prowadzenie do takiej sytuacji, że no, w ubiegłym tygodniu Polacy otrzymali przelewy na konta, część niższe niż się spodziewali, i zdążyli natychmiast przepuścić szturm na biura poselskie, tym razem posłów opozycji, a żeby się poskarżyć na straszną krzywdę, jaką im rząd pisowski wyrządził. Dlaczego to cuda? No bo wypłaty w ubiegłym tygodniu, a politycy opozycji bili na alarm przez cały weekend, zwłaszcza w mediach przychylnych sobie, a dzień dyżurów poselskich to poniedziałek, czyli dzisiaj. No to zanim biura poselskie otworzyły swoje podwoje dla skrzywdzonego ludu niepisowskiego, no to ci wyborcy opozycji zdążyli się poskarżyć w tych biurach, które były jeszcze nieczynne i jeszcze do tego mieli okazję zastać tam posłów, którzy, jak wiemy, nawet w dni dyżurów poselskich, czyli w poniedziałki, bardzo rzadko są uchwytni. No takie to cuda się zdarzają. Ja wiem, że część osób, które dostały niskie wynagrodzenia, mogli być niezadowoleni, no ale wiemy też doskonale, że zwrócić się z jakąkolwiek skargą do posła, no to nie jest tak łatwo. Zastać tego posła, no to już ho, ho, ho. No a jeszcze w momencie, gdy biuro jest poselskie, nieczynne, no to w zasadzie sprawa jest zupełnie nie do załatwienia. Raz miałem okazję, gdy jeszcze byłem działaczem Ruchu Narodowego udać się do biur poselskich Platformy Obywatelskiej wraz z kolegami i przy licznej asyście mediów różnych zresztą. Chodziło o to, że chcieliśmy zapytać posłów Platformy, co sądzą o tak zwanej aferze podsłuchowej w restauracji Sowy. Był to poniedziałek, ale nikogo tam z posłów nie zastaliśmy. Biura posłów Platformy to w jednym pomieszczeniu w zasadzie, a w jednym lokalu się znajdują w Lublinie. Zastaliśmy tylko dwóch przerażonych chłystków, którzy myśleli, że ich tam będzie lud w obliczu mediów linczował. Nic takiego się nie stało. Oczywiście odeszliśmy z kwitkiem, ale już przy wejściu do budynku czekała na nas policja. A no bo wiadomo, jak lud chce zapytać swojego posła o co kaman, no to policja musi zaraz wyciągnąć z tego, musiała, teraz już tego tak nie robi, musiała wyciągnąć konsekwencje. No cudem uniknąłem procesu, chociaż przyznałem się, że cała inicjatywa, czyli odwiedziny u posłów, to był mój pomysł, że ja zapraszałem drogą mailową ze swojego komputera dziennikarzy. No przyznałem się do winy, na szczęście nie zostałem ukarany, no bo w zasadzie za co tu karać obywatela za to, że chciał spotkać się z posłem i do tego nawet nie doszło. Już więcej takich eksperymentów nie próbowałem, bo i tak mam kłopoty z sądem z innych powodów. Tak więc, moi drodzy, nie wiem, jak to ci posłowie mogli być nawiedzani przez zrozpaczonych swoich zwolenników, gdy jeszcze, powiedzmy sobie, nie było ani poniedziałku, ani nie było okazji biur mieć otwartych. No ale jak to mówią, jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. Bardzo ciekawą też tezę postawiła pani posłanka Mucha, niegdyś gwiazda Platformy Obywatelskiej, dzisiaj ruchu pana Szymona Hołowni. Otóż oświadczyła we wczorajszym programie dyskusji posłów różnych opcji w telewizji Polsat. Pani Mucha oświadczyła, że ta energia, zielona energia słoneczno-wiatrowa jest za darmo. No, bardzo ciekawe, no bo jak chciałem sobie założyć panele fotowoltaiczne, to mnie to kosztowało dosyć dużo, no poniżej powiedzmy sobie kwoty kilkutysięcznej to nie ma co myśleć o tym, kto ma większy dom, no to wydatek powiedzmy sobie czeka go na poziomie samochodu niezbyt wysokiej klasy, ale jednak prosto ze sklepu. Także to może dla pani Muchy to jest za darmo. Dla tych, którzy się połakomili na panele fotowoltaiczne, to jednak za darmo nie jest. No to energia słoneczna jest za darmo dla jaszczurek. No <laughs> wiadomo, taka jaszczurka wyjdzie na słoneczko, wygrzewa się, potem ma energię łapać owady. Jak słoneczko zachodzi, to jaszczurka się chowa i drzemie. W naszym klimacie często trwa to kilka miesięcy. Także pani Mucha myśli sobie, że to tak wystarczy rękę z żarówką wystawić za okno i żarówka zaświeci. Nie. Zapewniam panią poseł, że jest zupełnie inaczej, z wiatrem zresztą podobnie. Być może posłowie opozycji otrzymują jakieś instalacje, które z zielonej energii dostarczają elektryczności do mieszkań za darmo w ramach promocji, no ale tego typu cuda omijają nas, zwykłych zjadaczy chleba. Myślę sobie więc, że warto by przeszkolić panią Muchę, że żeby czerpać energię ze słońca czy wiatru, to jednak instalacje są dosyć kosztowne i jako żywo, no moi drodzy, cały czas pytam, czy jakakolwiek huta albo przynajmniej piekarnia, zwłaszcza w naszych obecnych realiach, jest napędzana energią słoneczną, a nie chociażby gazem. Na ten temat do tej pory odpowiedzi jakiejś nie otrzymałem. Opozycja skorzystała z okazji takiej, że akurat zwłaszcza mali przedsiębiorcy z branży spożywczej, głównie piekarze, otrzymali te wysokie rachunki za gaz. No i oczywiście zwłaszcza posłowie Platformy Obywatelskiej, dawaj w obronie piekarzy. No ja tam bardzo się cieszę, że politycy bronią przedsiębiorców. Uważam, że spisek Timmermans-Putin, który jest powodem nieszczęścia nie tylko piekarzy zresztą, zasługuje na karę. Ale że akurat posłowie Platformy Obywatelskiej ujęli się za polskimi przedsiębiorcami, no to powiem szczerze, to kolejne cuda i to do tego nie widy. Do tej pory zwłaszcza samorządowcy Platformy, tam gdzie mogli, sytuowali w podległych sobie miejscowościach na obrzeżach miast galerie handlowe, tam wyprowadzane były w zasadzie i handel, i usługi, i rozmaite rozrywki. Także tak jak w moim nieszczęsnym Lublinie, centrum Lublina w zasadzie na tym odcinku jest całkowitą pustynią. No wprawdzie można się napić alkoholu, ale po zakupy to już wszyscy walą do galerii podmiejskich, no bo i parking za darmo, i zaparkować można, a ci sami samorządowcy i politycy Platformy, którzy tak rozczulają się nad niedolą polskiego piekarza. No, robili co mogli, żeby tym piekarzom rozmaite, zresztą nie tylko piekarzom, innym przedsiębiorcom wstręty czynić, no bo jak już lokal był miejski, no to czynszami łoili do tej pory zupełnie bez skrupułów, a jak już tam lokal był własnością przedsiębiorcy, to przynajmniej w najbliższej okolicy był albo zakaz parkowania, albo przynajmniej trzeba było słono płacić za parkowanie pod taką oto firmą. No to było w gestii polskich samorządowców, jednak do tej pory byli głusi i ślepi na niedolę polskiego przedsiębiorcy. Gdy remontowano jedno z takich kluczowych skrzyżowań w Lublinie i to trwało do tego no, bardzo długo, no to wszystkie lokale, które były w pobliżu, pozbawione możliwości nie tylko dojechania samochodem, ale i dojścia na nogach, no wcale żadnej ulgi ze strony pana prezydenta Żuka z Platformy Obywatelskiej żadnej ulgi nie otrzymali. No ale jak można przy takiej okazji jak podwyżka cen gazu biczować Prawo i Sprawiedliwość, no to nawet politycy Platformy Obywatelskiej znaleźli drogę do polskiego piekarza i tam chusteczki higieniczne wręczają. Nie, moi drodzy, nie trzeba było przez tyle lat, gdy zarządzaliście Europą, tolerować tego spisku brukselsko-moskiewskiego, Nord Stream 2, tych rozmaitych idiotyzmów klimatycznych. Teraz ratujecie piekarzy, którym sami zgotowaliście piekło na ziemi. Mam nadzieję, że rząd wyprowadzi nieszczęsnych przedsiębiorców z tych opałów, no bo powiem szczerze, cudem by było, gdyby politycy Platformy Obywatelskiej cokolwiek zrobili, na przykład na forum Unii Europejskiej. Ja w tej sprawie zapytałem jakichś tam twitterowiczów, którzy po moim takim apelu zaczęli na mnie pyskować. Zapytałem, co dobrego pan Tusk zrobił w ramach swoich kompetencji jako cysorz Europy dla Polski. No to zaraz tam, powiem szczerze, nie zdziwiłem się i tu cudu żadnego nie było. Nikt mi tam nie odpowiedział merytorycznie, ale za to miałem okazję dowiedzieć się z mediów społecznościowych, że jestem głupi, nie znam się i w ogóle powinienem siedzieć cicho, no tylko nie zarzucono mi po raz kolejny, że jestem faszystą, Żydem albo jeszcze kimś w tym rodzaju, także odpowiedzi jakiejś merytorycznej nie miałem okazji otrzymać, ale jeden taki tutaj prowadził dialog, rozumiem, ktoś, kto występuje pod pseudonimem, nie wiem więc kto, <laughs> w mediach społecznościowych, no i powiedział, dowiedziałem się, no to też kolejny cud, dowiedziałem się, że to od 6 lat PiS rządzi Europą. No gdy zapytałem, jaką funkcję w strukturach unijnych piastuje pan Jarosław Kaczyński, no to wprawdzie nie zostałem zwyzywany od faszystów, Żydów albo od kogoś gorszego, ale po prostu nasza wyjątkowo zresztą wyjątkowo miła rozmowa, dialog został zakończony trwającym już od 2 dni milczeniem. No to cud żaden nie jest. No i Cały czas gadamy o energii, o energii, a można było zobaczyć, jak tutaj energia, a w zasadzie jej skacząca w górę cena wyprowadza lud na, no niby śpi na ropie, śpi na gazie, ale tutaj obsługuje, przetwarza ten surowiec. Kto? Przyjaciel kremlowski, Rosja. W Wenezueli rafinerie są rosyjskie, dlatego ja mam duże zastrzeżenia do tego eksperckiego grona kanadyjskiego, które, jak się okazało, ma jakieś bardzo dobre relacje właśnie z panem Sorosem. Jak panu Giertychowi ludzie Sorosza mówią, że był podsłuchiwany, temu panu Giertychowi, który jeszcze występując w roli polskiego nacjonalisty i katolika krytykował zmowę międzynarodowej finansjery, no to zaczynam dostrzegać kolejne cuda na kiju. Kilka osób z Kanady informuje pana Giertycha, że rząd pisowski go podsłuchuje. No dobra, dajmy na to, że głupi to kupi. Podrzędna pani prokurator też była podsłuchiwana, jak się okazało, ta pani prokurator, co to ją podsłuchiwali, no to raczej zajmuje się przestępstwami bardzo pospolitymi. No, ten pan nieszczęsny poseł, co to obecnie senator, co mu kibel podpalili pod domem, uznał to za prawie zamach stanu, no to i inna figura, też ma na sumieniu rozmaite w internecie figle, migle i szacherki, macherki. Sprawa się rypła, gdy Platforma chciała komisji w tej sprawie sejmowej. No Paweł Kukiz <laughs> bardzo roztropnie się zachował, bo powiedział, jak komisja, to komisja, to i będziemy badać, kogo tu za Platformy podsłuchiwali. No i od razu i z pana Giertycha, i tego nieszczęsnego senatora powietrze uszło, już komisji się nie domagają. Za to pan Giertych z zemsty zasugerował, że Polacy wszystkie pieniądze, jakie dostają w ramach tak zwanego socjalu, no przepijają. Powiem tak, <laughs> nie wiem, czy pan Giertych ma mocną czy słabą głowę, ale wiemy dobrze, że słabuje na samą myśl wizyty w prokuratorze i żaden alkohol mu do utraty przytomności potrzebny nie jest. Ja myślę sobie, że ten Pegasus to jest spora lipa, bo gdyby tutaj było coś na rzeczy, to by zaraz miejscowi sypnęli jacyś z WSI fachowcy, a to trzeba było aż do Kanady po Soroszowców się udać po jakieś sugestie. Że komisji nie będzie, sprawa przyschnie.
Kazachstan został spacyfikowany, 160 osób zabitych, Ruscy weszli i pewnie tak zostanie, jak pan to widzi. Tak jak mówię, tam gdzie są zagrożone interesy rosyjskie na odcinku dymania zwykłych ludzi za energię, no to gotowi są użyć siły. I uważam, że to, co zrobili w Kazachstanie, no to też jakby przyszło co do czego, gdyby Niemcy marudzili albo Polacy, albo jacyś inni Europejczycy, no, mieliby pretensje za wysokie ceny gazu rosyjskiego, no to mogliby tutaj też pewnie przyjść na pomoc rządowi jakiemuś, który by o to poprosił, że Niemcy by byli gotowi poprosić Rosjan o jakieś tam wsparcie. No to nie miejmy najmniejszych wątpliwości, bo relacje berlińsko-moskiewskie są wyjątkowo ciepłe. Boję się, że niedługo od tego możemy się wszyscy bardzo, bardzo poparzyć. Ja przypomnę tylko, że w Kazachstanie, gdy upadał Związek Radziecki, doszło do większych rozpierduch. Tam to była pierwsza Republika Radziecka, gdzie doszło do rozlewu krwi. Ale no to jest ciekawe. Wenezuela, Iran, Kazachstan. Państwa, które śpią na węglowodorach, naród cierpi biedę, oligarchowie i ludzie władzy żyją w niewyobrażalnych luksusach, a kurki tamtejsze z energią trzymają kumple pana Putina. No to z Nord Stream 2 to może być i Nord Stream 1. Dokładnie tak samo. Przypomnę, że Nord Stream 1 rozpoczęto budować dzień przed śmiercią prezydenta Kaczyńskiego. Taki to zbieg okoliczności, cud żaden. To wszystko na dzisiaj, a więc do następnego razu. Dziękuję Państwu.